To są różne sposoby, tak jest. Tu nogą trzymają, tam rękoma. Super. Ale tu Zośka pokonuje ten czas, właśnie. Pan Ewczyński mi podpowiada, bo tam najwięcej czasu. No ale jakieś utrudnienia, proszę Państwa, muszą być. Może ja Wam powiem taką charakterystykę o Księżym Dworze. Sołtysem wsi jest pani Wioleta Kuskowska, radną pani Marianna Pałuba. Wieś liczy siedmiuset sześćdziesięciu dziewięciu mieszkańców. W świetlicy działają trzy zespoły tańca nowoczesnego, w skład których wchodzą dzieci i młodzież oraz zespół śpiewaczy utworzony przez osoby dorosłe. W dwa tysiące dziesiątym roku, czyli w zeszłym roku, odbył się właśnie w Księżym Dworze turniej wsi. Różkowo, tu jest też Różkowo. Sołtysem jest pan Maz- Henryk Mazur, radną pani Jadwiga Gancarz. Wieś liczy siedmiuset czterdziestu pięciu mieszkańców.